Chorujesz na taką chorobę jak paździerzyca?
Nie słyszałem nigdy o takiej chorobie. Co to znaczy?
No nie wiem, trzeba obejrzeć się przekonać, nie?
Tak mówią?
Mata, jest ta
Ale widoczek mają
No jak? No,
bidulki, jest ta mata.
z okna, nie?
hantelki ćwiczone
Co za
Jest ta
było.
ptaszor tam?
bidulki moje. <laughs>
Tatuś, ci ja powiem normalnie, że ty to taki dobrutki jesteś jak taka ta. No.
Mata.
Taka Teresa matka normalnie jaka.
<laughs> Matka Teresa.
A żebyś se synek wiedział. Żebyś se wiedział normalnie.
Tata żółty.
Ja tobie powiem, Waldusiu, że najważniejsze w życiu
Normalnie.
Ale przyjęty.
to jest dobre serce mieć. Mata, bidulki, mata.
No właśnie, to jest najważniejsze, że to się nie liczy.
Jak ja se tak, Walduś, powiem ci jeszcze, że se tak siedzę tutaj przy tym oknie i tak się patrzę na te widne istotki, co tam se chodzą.
Ale bica spiął.
Walduś, to normalnie bym se chciał tak.
Co normalnie?
Normalnie tak. Bym se normalnie. Do serca bym se ich przytulił i dałbym im tego chleba naszego powszedniego. Mata, bidulki, mata.
Tatuś? A wszyściutkich?
Wszyściuśkich, Walduś, wszyściuśkich bym se chciał.
Nawet paździocha?
No może oprócz tej mędy paździocha.
No nie no. No właśnie, bez przesady, nie?
No, no właśnie.
No dobrze, tatuś, bo tak żem se
Są jakieś granice.
No, mata, bidul.
pomyślał też, no.
Już myślał, że tata chory jest.
O, idzie. Idzie, no popatrz, synek, no popatrz, co za menda robak jeden wstrętny, no przecież to, no po co on tu wyłazi, jak ja se akurat gołębie karmię i stoi mnie tutaj menda jedna ohydna.
Gołębie straszy.
A wiesz po co? A bo on ci tam po złości stoi normalnie.
Swoim ryjem parszywym.
A żebyś się cycu wiedział i atmosferę mnie normalnie mnie psuje, albo Walduś, albo przecież jak ja se idę do toalety, no to on se zawsze tam se siedzi, no.
Wyżera, kurwa, chleb gołębie.
Bo to jest wszystko po złości normalnie.
No tak jest, no wypełza normalnie spod ziemi, jak ta larwa jedna ohydna i w tym berecie swoim zwełnianym chodzi i zaraża i psuje i zaraża tą ohydą swoją wszystko, no.
A tatuś? A jakby tak z drugiej strony na to spoglądnąć normalnie, nie?
No.
To jakby tak, nie było w ogóle paździocha, nie? Tej obrzydliwej, tej ohydy jego, nie?
No to by całego zła na świecie nie było.
To jakby se ludzkość mogła docenić tą twoją dobroć i w ogóle i tak dalej.
Dobroć.
Synek, że ty se dobrze kombinujesz? Ty se dobrze kombinujesz, Walduś. Bo to jest, Waldusiu, ja ci powiem, tak jak z tymi górami i dolinami.
I lasami.
Muszę ci powiedzieć, Ferdek, że pozory jednak mylą.
No ale kurwa przekminę zarzucił dla Waldusia.
Ja byłam wczoraj świadkiem niecodziennej sceny.
A ty rozpoznałeś ten obraz, co ci ostatnio wysłałem, czy nie?
Tak, tak.
Bo ja ci wysłałem zdjęcie tego obrazu, oryginalne zdjęcie znalazłem i ci wysłałem.
No wiem, wiem.
Otóż Paździoch, no Paździoch, Marian Paździoch, nasz sąsiad, robił zakupy w tym samym sklepie co ja.
Wydrukowałbym sobie taki i powiesił w chacie. Zajebisty.
I w pewnym momencie, wyobraź sobie, łysy chuligan,
O, właśnie ten obraz tam
No to łysy
No
wisi, widzowie.
chuligan, no normalnie łysy chuligan
ten, no.
Ten wysłałem.
nie Ferdek, jakiś łysy chuligan, chwycił za torebkę starszej kobiety i w nogi.
jest, no.
Marian Paździoch, niewiele myśląc, chwycił z półki puszkę zielonego groszku i palnął go prosto w łeb. A potem spokojnie odebrał torebkę i oddał tej kobiecie, no.
Nie, no
Wow.
Kto by pomyślał, no?
niemożliwe.
Paździoch.
Taka menda.
Ja nigdy nie znałam go od tej strony.
No właśnie.
Ale zaraz, przepraszam, bo a skąd on niby wiedział, że ta torebka to nie jest własnością tego łysego i że ta babka mu ją kradła?
Superman się znalazł.
Wiesz co, jełopie, z tobą to szkoda gadać.
<laughs> No a była taka możliwość?
Żebyś ty widział, jak on zwinnie i szybko się poruszył.
No. Nie, w tamtych czasach nie, dzisiaj już tak.
Ja nie wiem, jak Tarzan jakiś.
Kurwa tam Tarzan, ja, co ja pierdoły Tarzan, no menda jedna normalna, wrzut jeden i tyle, no co Tarzan?
Tarzan. Tarzan, bo małpę przypomina z dżungli.
No, małpa łysiata z wąsami.
Umc, umc, umc.
O Jezu,
O kurwa.
Oho.
przepraszam, panie sąsiedzie, ale tak mnie nieludzko zakręciło.
Zaraził go, kurwa.
Poczekaj pan, wytrę pan
Ale go smarkał.
sweterkiem.
Odpal się pan! Kurde, sam się pan wyczyj! Kurde, co? Sam się wytrę, panie. W kulturze w ogóle jak ktoś kicha, to trąbę zatyka, panie Paździo.
Mam nadzieję, że na wódkę. Ja sam bym się zresztą napił, bo tak mnie
O!
Tak się kicha na kielicha, no właśnie.
coś dzisiaj od rana w kościach łamie. Chyba jakaś grypa na mnie idzie, albo coś.
Albo co?
Wódki z pieprzem trzeba się napić.
Cholera wie, tyle się teraz na świecie różnej zarazy pojawiło.
Wódki dużo pije.
Jakiej zarazy, o czym pan gada?
Mówię o śmiertelnie niebezpiecznych, nieprzebranych szczepach zabójczych bakterii i zarazków, które codziennie spadają z kosmosu na Ziemię albo uciekają z wojskowych laboratoriów.
Paździerzycy.
Słyszał pan o laseczce gonokoka?
Jakiej laseczce?
O czym?
To o czym?
Jakiego gnojokoka? Co pan pierdzieli, panie Paździo?
<laughs> Panie Ferdku, ja wiem, o czym mówię.
Laseczka gnojokoka.
W telewizji o tym było.
To są szczepy
To panie telewizja kłamie.
No.
inteligentnych bakterii, które czekają tylko na odpowiedni moment, żeby zniszczyć ludzkość. Nawet w przepowiedni o tym było.
Co pan pierniczy?
Jakiej przepowiedni, co?
Milcz pan i słuchaj. Zaprawdę powiadam wam, że dni rodzaju ludzkiego są już policzone.
Co on tam gada tak? Jakoś tak przepowiada.
Apokalipsa. Mówi to panu coś?
A kopalika, no.
No, słuchaj pan, albowiem powiedziane jest.
No.
I będzie człowiek na pustkowiu biegł śladami innego człowieka, a nie ujrzy go.
Co on pierniczy?
Dobranoc panu.
Taki głupot to by sobie przy żywca można posłuchać, a nie na trzeźwo przy
Dobra.
Wódki dużo pije.
kiblu. O kurde.
Uwaga, epidemia.
O kurwa, epidemia.
O. Paździerzyca.
Przewidział.
No i Walduś, no i wtedy normalnie Paździoch na mnie nakichał, no.
Ale że jak, no czym niby?
Jak czym? No kichawą nakichał, no czym miał nakichać?
<laughs> Kichała kurwa swoją.
Tą swoją trąbą jedną.
A, to już po kompocie.
No po jakim kompocie, co babka głupoty opowiada?
To już po ptokach.
Mówię, że masz przechlapane.
Co?
Dezynfekcja z zewnątrz nic ci nie pomoże. Zaraza cię drąży od środka.
A to trzeba w środku przeddezynfekować.
Co za zaraza, jaka zaraza, babka na pierdoły głupkowate opowiada.
Nie, nie gadaj tyle, tylko prędko się dezynfekuj.
O, szt.
O, czy zostaw, to jest moje.
O, teraz już jest moje,
Herbatka.
Popita.
no.
To co tam drinka se robi?
A jak, synek?
<laughs> Z prądkiem herbata, z przeczyszczaczem.
Bar jest open, <laughs> kurde.
Spirytus z herbatką.
Drinka se pierdaknął.
Wow. Ale zakrztusiło.
Co babka zablała?
Chcesz wiedzieć? To jest moja nowa mikstura na reumatyzm.
Rumianek, kurwa.
Jaka mikstura, babka?
Wiesz?
No!
No powiedzmy, że naturalna.
O nie.
Słyszałeś kiedyś o urynoterapii?
No nieźle. Babka kurwa siki pije.
No kto?
Nie!
Tak, tak, tak.
Nie!
No to lepiej ci?
Nie! Gorzej, znacznie mi jest gorzej.
Tatuś weź, no teraz to się musi zdezynfekować już na całego normalnie.
<laughs> Na całego kurwa dezynfekcja.
Babka, jak babka mnie tą miksturą jakąś zarazą zaraziła, to następny miesiąc babka siedzi w szafie.
A, dlaczego teraz w szafie? O, w szafie, w szafie.
Mhm.
Ja tylko żartowałam.
Babkę w szafie zamykają.
To był normalny dziurawiec.
Jak się babka przysięgnie?
W tym muzeum kiepskich, co jest podobno babka jest w szafie, prawda to jest?
Sięgam.
Tak.
O, tatuś, weź no podgłoś telewizorka, bo o jakichś zarazach mówią.
Serio?
Tele zaraza.
Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym programie Telezaraza. Dziś mam zaszczyt gościć pana profesora doktora Eugeniusza Koperwasa, zwanego również cudownym dzieckiem polskiej bakteriologii.
Dzień dobry Państwu.
Panie doktorze, w ostatnim czasie odnotowano wypadki zachorowań na zupełnie dotychczas nieznaną odmianę grypy, zwanej paździerzycą.
Co za kurwa profesorek obsrany.
Proszę powiedzieć nam coś więcej na ten temat.
Aha.
No cóż, rzeczywiście, mamy pewne podstawy sądzić, że do znanych nam dotychczas groźnych mutacji tego wirusa dołączyła jeszcze jedna paździerzyca.
Ale pokazują.
Co jest kurwa?
<laughs> Ale wirus.
Mutacja ta jest niesłychanie niebezpieczna dla organizmu ludzkiego ze względu na prawie bezobjawowy przebieg pierwszej fazy choroby, nie licząc
Oho.
Mhm.
sporadycznych wypadków suszenia. Jest tym groźniejsza, że również druga faza przebiega prawie zupełnie bezobjawowo, nie licząc zbyt częstych wizyt w toalecie.
No właśnie suszy coś.
Oho.
Ale
Paździoch był w toalecie.
Aha.
najgorsze jest to, że w trzeciej fazie, zwanej przez nas fazą agonalną, nie obserwujemy także żadnych wyraźnych objawów, oprócz niechęci do wykonywania jakiegokolwiek wysiłku psychofizycznego.
Wnioskuję z tego, że rozpoznanie choroby można właściwie stwierdzić dopiero
No to już zaawansowana jest.
Paździerzyca.
po śmierci pacjenta.
Zaawansowany stan.
Tak jest, pani redaktor, niejednokrotnie nawet po upływie wielu lat życia chorego.
Ja cię kręcę. <laughs> To co robić, panie doktorze?
Ja cię kręcę.
<laughs>
A bo ja wiem.
No bo ja wiem.
Na razie jesteśmy bezradni. Przynajmniej do momentu zidentyfikowania źródła tej groźnej choroby i jej potencjalnego nosiciela.
Dziękuję panu bardzo, panie doktorze.
No to jest już wiadome.
A do państwa apeluję o wzmożoną czujność i baczną obserwację otoczenia oraz siebie samych. Uwaga! Paździerzyca! Dobranoc państwu.
Cię pierniczę, tatuś, no zobacz, na jakieś takie ścierwo, taka jakaś normalnie taka jakaś zaraza jedna się przyplątała, no i co Ja? Tatu? Tatuś, co ty taki jesteś, taki bladziutki, taki niewyraźny jakiś, co?
Też się suszy, tatuś.
Nie wiem, synek, nie wiem normalnie.
Suszy mnie.
Nie wiem, no, nie wiem, siku mi się chce. Luziu, ale to chyba za często mi się chce, kurde, siku mi się chce.
Oho.
Tatuś?
O, no i po kompocie.
W jakim kompocie, babka? Co babka pierniczy za głupoty normalnie?
To jest...
O twoim ojcu mówię,
Oni przewidzieli COVID po prostu.
Ale że co niby?
że to zaraza, durniu jeden, zaraza. Suszy go. Do klozetu często lata i ma niechęć do działań psychofizycznych. O!
A tam babka i co to?
No zawsze miał.
Ja to też to mam i co?
Jak niechęć, no.
Nie? Ty jesteś ohydnym mutantem.
Od razu niechęć.
Babka! Babka normalnie teraz to już przegięła na całej linii. Albo babka stąd na własnych kołach wyjedzie zara, albo babce pomogę.
<laughs> Własnych koła.
A to będzie dla babki bardzo przykre doświadczenie, mówię babce.
Bandyta!
Bandyta.
Dziery na pół ryja.
Ale siedzi.
<laughs>
No.
No siorbie.
To jest ten Nonos z Teletubisiów.
<laughs>
Ja nie rozumiem, czemu mamusia się uparła na tą maskę gazową, no?
Babka twierdzi, że ojciec to zaraza.
Proszę nie mówić tak, Mariolko, przy tatusiu, o tatusiu.
Babka to sama jest zaraza, jeszcze do tego jeden pasożyt normalnie.
Ale proszę tak nie mówić o mamusi przy mamusi.
I ojciec tego kotleta? No to ja się poczęstuję.
Tatuś, a tego ogóreczka, tego małego, tego będziesz jadł? O tego? To ja se go zjem, dobra?
No to, że ziemniaków też nie będziesz jadł.
Nie, no. Nie no, ludzie, no nie mogę, wy nie rozumiecie, że paździoch i paździerzyca to jest jedno? Przecież paździoch jest nosicielem, nie rozumiecie tego? I on jest wszędzie, on jest w jedzeniu, on jest w meblach, on jest w ludziach, on jest wszędzie.
Się weżarł w struktury całego społeczeństwa.
Gnojokoki to jest kurde zaraza, ludzie, no.
Uspokój się, przecież tu nie ma żadnego paździocha, no kompociku się napij.
Paździoch jest wszędzie, jest wszędzie, kurde.
Jest, był i będzie.
Pić mi się chce, nie, siku mi się chce, idę, kurde.
Weżarł się już.
Wszędzie jest paździoch, wszędzie paździoch jest, ale wszędzie jest paździoch.
Przejebane.
No i po kompocie.
Wszędzie jest paździoch.
To z tym kompotem, kur...
<laughs> Oho. No i znowu, kurwa.
Zaraz.
Paździerzyca.
Powinni mu ten, kwarantannę zrobić.
No i stało się, panie Ferdku.
No ten też pochorował.
Rozłożyło mnie na amen.
Tak się jakoś źle czuję, jakbym za chwilę miał umrzeć. Ale pan też jakoś tak nie za bardzo wyglądasz.
Niemrawo wygląda.
Dobrze się pan czujesz?
Nie, panie Boczek, też mnie się wydaje, jakbym se zaraz miał umrzeć, no.
A propos umierania. Słyszałeś pan o tej nowej, potwornej epidemii?
Paździerzycy.
Słyszałem, panie Boczku. Nie wiesz pan, czy takie umieranie to bardzo boli?
Nie, nie wiem, bo nigdy nie umierałem.
Strasznie się boję, panie Boczek.
Niby czego, panie Ferdku?
No jak to i czego? No jakbym se umarł na przykład, no to... Panie Boczek, co to będzie, jak mnie nie będzie?
No co, no nic.
Panie Ferdku, jak pana nie będzie, to panu wszystko jedno będzie, co będzie, no nie?
Nic nie będzie, koniec świata będzie.
No w sumie tak.
No. A pan się nie boi?
No jak nie, jak tak? Tylko mnie jedna rzecz mnie niepokoi. Skąd się ta zaraza wzięła i kto ją rozprzestrzenia? A wiesz pan, że słyszałem, jak dzieciaki na podwórku dokuczały paździochowi, że jest podobny do tej bakterii paździerzycy, co to w telewizorze pokazywali. <laughs> On to sam jest chyba ta jedna wielka zaraza.
A, pan się śmieje! Pan się śmieje, panie Boczku, kurde! Ale coś w tym jest, panie Boczku.
To się śmieje ostatni.
Mówię panu, że coś w tym jest, kurde.
No mówię, powinni go zabrać do tego profesorka, kwarantannę zrobić. Wyeliminować ze społeczeństwa.
Tatuś, ty to mnie jakoś tak dziwnie wyglądasz, niewyraźnie, ty chyba chory jesteś jakiś, co?
Naprawdę powiadam wam, że wam się wszystkim oczy otworzą, jak mnie się, kurde, zamknie.
Tino Skorbina sobie.
A tatuś, no nie gadaj rzecz, tylko mnie taką powiedz rzecz normalnie, że jak to jest, że ty wszędzie tych paździochów widzisz, a przecież on tylko jeden jest, nie?
Gówno prawda, Cycu rozmnaża się. Normalnie gnojokok jeden się rozmnaża, rozumiesz? I przez swoją kichawę ohydną pałeczki wypuszcza i ludność infakuje. O, synek, zobacz, no!
Dobry wieczór Państwu. Czwartek, 11 grudnia,
Co jest?
<laughs> Ale niepokojące to jest.
Marian Paździoch, Wiadomości. Na początek wiadomości z kraju. Prezydent Polski Marian Paździoch spotkał się dzisiaj z pierwszym sekretarzem Socjalistyczno-Kapitalistycznej Partii Pracy Marianem Paździochem.
Ja pierdolę, ale przejebana choroba. Wszyscy na świecie są paździochami.
Kardynał Marian Paździoch pobłogosławił nowo otwarte gimnazjum imienia generała Mariana Paździocha.
Ja nie mówiłem, Cycu, że się rozmnaża jeden gnojokok, jeden, no przecież wszędzie są paździochy, wszędzie są paździochy.
Nie przesadzaj, ojciec, lepiej kurna napijmy się browara, nie?
Paździoch! Paździoch! Paździoch!
Ale dziwnie wygląda w tym stroju paździoch.
No.
Mariolka!
Co jest, ojciec?
A to stąd jest!
Stało się coś?
Halinka!
To stąd jest to zdjęcie.
Halinka!
No, ładna poza.
Halinka! Halinka! Paździoch! Halinka! Halinka! Halinka!
Czego się drzesz, jełopie jeden?
No, koniec świata, kurwa.
Te obrazy mogli zmienić na paździocha też.
Co się wygłupiasz?
Zajebiste by było.
No, Ferdziu, przebudziłeś się, już dobrze, już dobrze.
Jakoś się tak dziwnie się czuję.
Tatuś, ale żeś normalnie nawyświrowywał do takich rzeczy, że...
A co się stało właściwie?
No miałeś ciężki atak paździerzycy.
Paździerzyca.
No ale już wszystko prawie w porządku. No, kompociku może się napijesz, co?
Nie.
Ciężki atak paździerzycy.
Siku mi się chce. Siku mi się chce.
Pomóż, synek.
Siku!
Chodź, synek, chodź, chodź, pomóż.
Siku mi się chce. Siku.
Ostrożnie, Ferdziu, no.
Siku.
No tatuś.
No.
Siku mi się chce.
Ale w tym wszystkim najbardziej mnie zastanawia, czemu Ferdek nie zaraża innych tą paździerzycą, tylko paździoch zaraża.
No i czemu paździoch nie zaraża innych, tylko Ferdka?
No właśnie. Znaczy zaraził tego, Boczka.
No nie, bo Boczek nie widział paździochów.
Siku. Siku. Siku.
Cichu.
Koniec człowieka.
W lustrze siebie zobaczył. <laughs> Wiedziałem.
O kurde.
No inaczej ubrany.
To przecież paździoch.
No, no nie denerwuj się, Ferdek, no. Z tym można żyć.
Ciekawe, czy to zrobili tak, że nagrali, czy tam po prostu stało z tyłu.
Nagrali chyba. Nie wiem. Pewnie stało, tak to by ten sam strój zrobili. No i chuj, upadek człowieka.
Ale taki niedokończony odcinek, że się nie skończył jakoś tak, nie wiem, bez zakończenia. Można było lepiej zakończyć.
To se zakończ lepiej.
No to siema.